Jak skórzane buty reagują na czerwone wino? I szarujemy. Jakie zniszczone. Zwłaszcza w tym miejscu, gdzie bardzo wyraźnie widać, że kolor w tym miejscu jest zupełnie inny tego panelu niż dalej. Cześć! Witajcie na kanale Od projektu do wykończenia, gdzie poruszamy kwestie związane z aranżacją i wykończeniami wnętrz. Witajcie na kontynuacji testu paneli laminowanych. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zachęcam do zapoznania się z nim. Link do niego znajdziecie w opisie do tego filmu. Sprawdzaliśmy poprzez, po, podczas poprzedniego testu, jak panele laminowane zareagują na fotel biurowy, na upadający młotek, a także na zwierzęta, które były imitowane przez grabie ogrodowe oraz nóż. W dzisiejszym odcinku z kolei sprawdzimy, jak panele zareagują na wino, zareagują na domestos, roztańczonych znajomych, a także w jakim stopniu są one wodoszczelne. Zaczęliśmy od nalania wina na każdy z paneli i zostawiliśmy je na około trzydzieści minut. Efekty tego widzicie teraz na ekranie.
Nice.
No. I jak skórzane buty reagują na czerwone wino? Nic nie widać? Nic dziwnego. Panele w ogóle nie zareagowały na wino. Sprawdźmy zatem, jak na domestos zareaguje pierwszy panel. Użyjemy do tego gąbki. Pójdźmy tutaj na róg i szorujemy. To samo na panelu numer dwa. No i panel numer trzy. Dobrze. Domestos ściągnięty, jeszcze pronto.
Panel numer jeden. Praktycznie nic nie widać. Może jakieś delikatne przebarwienia, ale biorąc pod uwagę, że to był Domestos, no to, to sądzę, że panel zdał egzamin i, i super, praktycznie nic nie widać. Przejdźmy dalej. Panel numer dwa. Podobnie. Tutaj nie ma żadnego śladu. Tak jakby na tym panelu zupełnie nic się nie wydarzyło. No i panel numer trzy. Tutaj ta sama sytuacja. Zupełnie nic nie widać na tym panelu. Wniosek? No wniosek jest taki, że panele są dosyć odporne na Domestos. Jeżeli kapnie Wam Domestos, szybko to zetrzecie, no to z tymi panelami bez względu na cenę nic nie powinno się stać. Planujecie parapetówkę po zakończonym remoncie? Macie roztańczonych znajomych, którzy czasami nie ściągają butów? Sprawdźmy, jak Wasze panele zareagują, kiedy przyniosą kamyków trochę do domu i zaczną na nich tańczyć. Jakie zniszczone. Dobra, idziemy na panele numer dwa. No, ładnie. Panele numer trzy. No, nieźle. Panele numer jeden według mnie totalnie zniszczone. To zdecydowanie nie jest dobry pomysł kłaść te panele w przypadku, kiedy <laughs> planujecie parapetówkę, a jeszcze dookoła toczy się budowa i jest ryzyko, że kamyki z tej budowy staniu, zostaną naniesione. No, panel jest no, totalnie, totalnie zniszczony. No, na pewno gdyby to był nowy panel i byłaby to parapetówka, to szkoda by Wam było tej podłogi. Przejdźmy do panelu numer dwa. Tutaj sytuacja podobna, chociaż jak się to przetrze, no to widać taką różnicę, że w panelach pierwszych ten lakier, który jest na zewnątrz i który daje kolor, on wyblakł. Przez to te rysy, które są widoczne, są widoczne dużo bardziej, ponieważ są widoczne tak na biało. W przypadku tych paneli, jak przetarłem to mocniej ręką, to mimo że na pierwszy rzut oka było widać te rysy, to teraz widać może jakieś delikatne żłobienia. Zwłaszcza w tym miejscu, ale te żłobienia są w kolorze podłogi. Przez to naprawdę trzeba się przyjrzeć, żeby je zauważyć. Tutaj sytuacja jest bardzo podobna jak w przypadku paneli numer dwa, ponieważ są delikatne ryski, widać je, ale przez to, że ta wierzchnia warstwa jest grubsza, Nawet jak one powstały, no to nie widać podkładu, nie widać białych smug, dzięki czemu te rysy nie są widoczne, one są w kolorze, w kolorze deski, więc no zdecydowanie ten panel jest na plus, tak samo jak panel numer dwa. No natomiast panel numer jeden no, sprawi się w tym wypadku fatalnie, więc jeżeli miałby być użyty w mieszkaniu na wynajem, gdzie będą przychodzili studenci i będą organizować imprezę, no to obawa jest taka, że no, wytrzyma sezon, może dwa i pewnie będzie nadawał się do wymiany. Kolejny test nagrywamy kilka dni później. Musieliśmy się do niego specjalnie przygotować, ponieważ na każdy z rodzajów paneli przykleiliśmy na silikonie redukcję wentylacyjną. Za chwilę do tej redukcji nalejemy wodę i sprawdzimy jutro po dwudziestu czterech godzinach, jak każdy z paneli zareagował. Sprawdzimy, jak zareagowało grzebienie, sprawdzimy, jak zareagował panel z zewnątrz, sprawdzimy również, jak wygląda zupełnie z drugiej strony. Na każdy panel nalejemy po szklance wody. Na każdym z paneli jest po około cztery centymetry wody. To tak, jakby wywaliło Wam zmywarkę.
Tomorrow for sure.
Witajcie po dwudziestu czterech godzinach. Woda cały czas utrzymuje się w każdym z pojemników. Za chwilę ją ściągniemy. Sprawdzimy, jak panele na tą wodę zareagowały. Czy napuchły, czy namokły gdzieś, czy woda przesiąkła przez panel na dół. Aha. Panel pierwszy, najtańszy. Pod palcem czuję wybrzuszenia. Woda tutaj cały czas jest, teraz już ściągniemy. O kurczę.
Tak, wyciskaj to.
No, dobry pomysł. Ok, ściągnęliśmy wodę z panelu numer jeden, panelu najtańszego. Pod palcem czuć to ewidentnie. Jak przejedzie się na łączeniach obok miejsca zalania i przejedzie się na łączeniu tam, gdzie ta woda stała, to ewidentnie czuć to wybrzuszenie. Natomiast na pierwszy rzut oka tego nie widać. Trzeba po prostu przejechać palcem, żeby, żeby to dostrzec. W stałej części są one ok i nie, nie widzę, że cokolwiek się z nimi dzieje. Natomiast w tym jednym konkretnym miejscu, czyli na łączeniu, te panele są wybrzuszone. Zakładam, że gdyby ta woda postała jeszcze dłużej, to to wybrzuszenie byłoby jeszcze większe. Zobaczmy teraz, jak te panele zareagowały na łączeniu i pod panelem, czyli w tych miejscach, które gołym okiem nie są widoczne. W tym celu rozłączymy te panele.
Widać tutaj, że te panele nasiąkły i że woda przeszła przez łączenia. Zwłaszcza w tym miejscu, gdzie bardzo wyraźnie widać, że kolor w tym miejscu jest zupełnie inny tego panelu niż dalej. Wynika to z tego, że tam w środku po prostu cały czas jest ta woda. I tutaj z tej perspektywy, jak się popatrzy, to również widać to delikatne wybrzuszenie tutaj w miejscu łączenia panelu. Co ważne, woda mimo wszystko przez panel nie przeszła na drugą stronę. Jak popatrzymy na grzebienie z drugiej strony, no to grzebienie są suche. Ok, teraz panel numer dwa. To, co jest bardzo istotne, to to, że ten panel ma V-fugę. Więc woda ma dodatkowo przestrzeń na to, aby się gromadzić i na to, aby wniknąć w strukturę tego panelu. Jak dotkniemy sobie w miejscu, gdzie panel nie był zalany, no to czuć, że to łączenie jest płaskie i że ono, jeden panel płynnie przechodzi w drugi. Natomiast jak dotkniemy w miejscu, gdzie była woda, to czuć ewidentnie wybrzuszenie. Jest to bardzo podobne jak w przypadku panelu numer jeden. Tutaj woda wypłynęła nam trochę z, z tego pojemnika. Nie wiemy natomiast, czy przyczyną tego było to, że troszeczkę źle zasylikonowaliśmy, czy może to, że ten panel przesiąknął wodą i ta woda przeszła za pomocą tej V-fugi w dół i w górę panelu. Mam wrażenie, że w przypadku tego panela, być może ze względu właśnie na tą V-fugę, to wybrzuszenie jest bardziej widoczne nawet niż w przypadku panela numer jeden. Sprawdźmy, co znajduje się pod panelem i jak panel wygląda w środku. Tutaj sytuacja jest bardzo podobna jak w przypadku panelu numer jeden. Również ta woda wsiąkła w panel. Jak widać tutaj, ten, ten kolor struktury panela jest zupełnie inny, dlatego że on jest cały czas mokry. Natomiast pod spodem, pod panelem jest cały czas sucho. To znaczy, że woda nie przesiąkła całkiem przez panel, więc gdybyśmy na przykład pod spodem mieli podkład, no to ta woda przynajmniej w przeciągu tych dwudziestu czterech godzin do tego podkładu by nie doszła. Tak na pierwszy rzut oka ten panel na wodę zareagował niemal identycznie jak panel numer jeden, więc tutaj ta cena nie miała większego znaczenia na jego wodoszczelność. Też nie wiemy, jak ten panel będzie się zachowywał za kilka dni, gdy to wyschnie. To jest również bardzo prawdopodobne, że on napuchnie jeszcze bardziej, gdy ta woda będzie wyparowywała z tego panela. Przechodzimy do panelu numer trzy, co jest bardzo ważne. To jest panel, który był reklamowany jako wodoszczelny do siedemdziesięciu dwóch godzin. Minęły dwadzieścia cztery godziny, więc zobaczymy, czy ta wodoszczelność jest prawdziwa. Co istotne, również ten panel ma V-fugę.
która jest tutaj bardzo widoczna. W przypadku panelu numer dwa wydaje mi się, że ona mogła mieć istotny wpływ na jego wodoszczelność i to, że ta wodoszczelność była trochę mniejsza. Jak wkładam palca, to też ma mimo wszystko delikatne wrażenie, że ten panel delikatnie napuchł. On nie jest idealny. Jak porównamy sobie łączenia niżej, w innej części paneli, a tutaj, gdzie stała woda, no to pod palcem również czuję delikatne wybrzuszenie. Wiecie co, tak jak dotykam go i bardziej się na tym skupiam, to mam wrażenie, że tutaj to wybrzuszenie wcale nie jest dużo mniejsze niż w przypadku dwóch poprzednich paneli. Zobaczmy jeszcze, co się dzieje w panelu oraz pod nim. Ło, to jest ciekawe, bo woda ewidentnie tutaj dostała się do środka. To widać od razu na pierwszy rzut oka. Mało tego, ona zaczęła się przemieszczać wzdłuż panela. Czegoś takiego nie było nawet w przypadku tych dwóch poprzednich paneli. Tutaj jak popatrzymy od zewnętrznej strony tego górnego panelu, panela, no to faktycznie troszeczkę też tutaj widzimy wodę. Natomiast jest bardzo prawdopodobne, tutaj tego nie widać i w sumie też nie czuję pod palcem, że ona całkiem nie przeniknęła, ale nawet jak popatrzycie od góry, to ten panel namógł w środku, jego struktura została namoknięta i poszła w górę, aż do końca panela. Mimo że odległości od naszego pojemnika do końca panela w praktycznie każdym zestawie paneli były, były takie same, no to tam takiej sytuacji nie było. Tutaj ewidentnie ten panel zareagował przynajmniej tak samo, jeżeli nawet nie gorzej, niż te poprzednie panele, mimo że ten panel jest dużo droższy i pomimo tego, że jest reklamowany jako wodoszczelny. Jedyne, czego nie wiemy jeszcze na ten moment, no to jak te panele będą reagowały po kilku dniach, kiedy wyschną. Na chwilę obecną są co najmniej tak samo albo nawet trochę bardziej namoknięte niż te poprzednie. Ok, zatem przechodzimy do wniosków. Finalne wnioski do odporności paneli na wodę nagrywamy kilka dni później, dlatego że postanowiliśmy poczekać, aby sprawdzić, jak panele będą wyglądały wtedy, kiedy wyschną. No i okazuje się, że wyglądają naprawdę bardzo dobrze, bez względu na to, ile one nie kosztowały, no to praktycznie nie widać, że ta woda stała tam przez dwadzieścia cztery godziny w takiej ilości. Zresztą popatrzcie sami. Przyjrzyjmy się jeszcze raz panelowi numer jeden. Można tutaj zauważyć, że struktura zewnętrzna tego panela po wyschnięciu praktycznie nie uległa zmianie. Jedyne, co tutaj widać, to to, że ten panel nie do końca wysechł. Jako jedyny z tych wszystkich, które tutaj testowaliśmy. Co jest dosyć dziwne, no bo zostawiliśmy te panele zaraz obok kaloryfera, no i stały tam około czterech dni, więc powinny już być w stu procentach suche. Panel numer dwa. Tutaj możemy zauważyć, że górna warstwa praktycznie nie ma żadnych wybrzuszeń i praktycznie nie widać, przynajmniej od zewnętrznej strony, że ten panel był zalany. Nie ma również żadnych zawilgoceń w porównaniu do panelu numer jeden. Natomiast to, co jest tutaj ciekawe, to to, że w miejscu zalania górna warstwa panelu zaczęła odchodzić od pozostałej części, co jest widoczne po przybliżeniu.
Panel numer trzy, reklamowany jako wodoszczelny. Co ciekawe, ten panel po reakcji z wodą był najbardziej mokry, ale teraz jak na niego popatrzymy, no to ma się wrażenie, że reaguje on najlepiej, ponieważ nie widać na nim praktycznie żadnych śladów zalania. Ładnie wysechł, nie widać też tutaj żadnych żłobień, żadnych uwypukleń, więc no, można śmiało określić go jako faktycznie taki, który najlepiej reaguje na wodę z całej trójki. Dobrze, przejdźmy zatem do podsumowania. Co ciekawe, żaden z paneli nie wypadł na tym teście fatalnie. To jest tak, że nie mogę powiedzieć, że którykolwiek z tych paneli odradzałbym komukolwiek, natomiast w zależności od sytuacji życiowej warto rozważyć każdą z tych opcji. No i teraz tak, jeżeli macie mieszkanie, które jest mieszkaniem tymczasowym, macie mocno ograniczony budżet i jesteście gotowi na to, że za kilka lat będziecie te panele w stanie wymienić, no to okej, panel numer jeden może być rozsądnym rozwiązaniem, natomiast tutaj też wykluczyłbym sytuację, w której macie zwierzęta, wówczas no, te panele pewnie zniszczą się dosyć szybko. Idąc dalej, panel numer dwa i panel numer trzy, one we wszystkich testach, z wyjątkiem testu wody, wypadły bardzo podobnie. Więc jeżeli macie zamiar zastosować te panele w takiej części, w której tej wody nie ma, to znaczy na przykład salon, pokoje, a w przedpokoju oraz w kuchni planujecie i tak dać płytki, to pewnie nie ma sensu dopłacać pięćdziesiąt złotych do tego panela droższego, wodoszczelnego. Natomiast jeżeli chcecie mieć jedną strukturę w całym mieszkaniu i chcecie zastosować panel również w przedpokoju czy w tej kuchni, to zdecydowanie panel numer trzy będzie wówczas lepszym rozwiązaniem, bo tak jak widzieliście na testach, no na samym początku panel numer trzy wydawał się nawet troszeczkę bardziej mokry niż panel numer dwa, ale już gdy te panele wyschły, no to na trójce praktycznie nie widać, że ta woda na nim stała. Tak więc w kilku słowach, jeżeli macie mały budżet, jesteście gotowi za kilka lat wymienić panele i nie macie zwierząt, to panel numer jeden. Jeżeli chcecie panele na stałe, ale nie planujecie dawać paneli w przedpokoju i w części kuchennej, czyli tam, gdzie jest woda, no to panel numer dwa. Natomiast jeżeli chcecie dać na całym mieszkaniu te panele, również z kuchnią i przedpokojem, to zdecydowanie panel numer trzy. Miło nam, że jesteście z nami. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzu, będziemy na nie odpowiadać. Kliknijcie łapkę w górę, dajcie suba, no i widzimy się za dwa tygodnie. Do zobaczenia.